Czołem! Jak widzicie, czasami trzeba i rower podpompować. Do takich fajnych zabaw ze sprężonym powietrzem kupiłem sobie na pewnym portalu pompkę. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawe, uniwersalne urządzenie, ale nie ja dzisiaj będę Wam opowiadał o pompkach, tylko Rafał. Rafała już znacie, jest towarzyszem wielu wycieczek, wielu wypraw, wielu ekspedycji. Nawet udało nam się raz popełnić wspólny film, czyli recenzję takiej lampki zasilanej słoną wodą. Ponieważ Rafał też chciałby czasami zabrać głos, <laughs> postanowiłem użyczyć mu łamów kanałów kanapowy Komandos. I od czasu do czasu, jeżeli oczywiście Rafał będzie miał taką ochotę, będzie pojawiał się film z cyklu Wujek Rafał przedstawia. Dzisiaj przed Wami, a właściwie obejrzyjcie sobie teraz czołówkę. <laughs> Z czołówki dowiecie się, co będzie tematem filmu i zapraszam serdecznie na inauguracyjny, solowy film Rafała na kanale Kanapowy Komandos. Nie zapomnijcie komentować, pamiętajcie też, że to jest jego prawie debiut, także bądźcie tolerancyjni.
Witam. Chciałbym zaprezentować Wam trzy moje odkrycia ostatnich kilku miesięcy, które pozytywnie w sumie zaskoczyły mnie swoim działaniem, swoim zastosowaniem. Mówię tu o pompkach. Dla kogoś, kto używa je na co dzień, to pewnie te firmy, przynajmniej dwie z nich, są powiedzmy rozpoznawalne. Dla mnie, laika, że tak powiem, do niedawna, można nawet powiedzieć wciąż, <laughs> nie chodziło mi o ich markowość, tylko o ich praktyczne zastosowanie. Na co dzień gdzieś, zwłaszcza w weekendy, przebywam w terenie, gdzie potrzebuję napompować materac i do niedawna używałem ust, a teraz zacząłem stosować pompki. Ale pompka to też zarazem może być urządzenie, które ma ukryte dodatkowe funkcje, o których się za chwilę przekonamy. Więc mam trzy takie urządzenia, które od jakiegoś czasu na zmianę używam, testuję i zacznę od tej, którą kupiłem już w zeszłym sezonie i doświadczenie, które nabyłem z jej użytkowania, jest pozytywne oczywiście, tylko mam pewne zastrzeżenia do nich. Więc zacznijmy od produktu firmy Flexstyle. Znana marka produkująca m.in. pompki. Ja mam model już taki troszeczkę starszy, ale dla mnie akurat chodziło o to, żeby był Cenowo dopasowany do moich możliwości finansowych oraz to, co jest dla mnie ważniejsze, żeby spełniał moje oczekiwania. Wymieniałem spostrzeżenia z różnymi moimi kolegami i akurat ten model najbardziej mi spasował. Samo urządzenie jest bardzo zgrabne. Można powiedzieć, że występują też w innych kolorach, no ale akurat pomarańczowy mi się trafił w dobrej cenie i kupiłem go. Port ładowania tradycyjne USB-C. Przewód jest w komplecie, te wszystkie końcówki również. Dlatego, że one, jak producent podaje, można dopasować każdą końcówkę do modeli materaców różnych producentów. Akurat testowałem i do trzech materacy dopasowałem bez problemów. Oczywiście między innymi to były chińscy producenci, więc z tym akurat nie ma większych problemów. Sam produkt, no tak jak mówiłem wcześniej, ma zgrabną obudowę, ciekawe zamocowanie, bo oprócz pompki to ma drugą funkcję, którą można się już domyśleć, więc haczyk oraz magnesy ukryte tutaj w podstawie powodują, że funkcja druga tej pompki jest do wykorzystania na przykład w namiocie albo gdzieś w terenie. Mówimy tutaj o latarce. Są tu trzy tryby świecenia jasności, barwa około, jeżeli dobrze pamiętam, 3000 Kelwina. I to, co jest najważniejsze tutaj, <laughs> bo to jest pompka, nie? To jest przelotowy silniczek, bardzo wydajny, gdzie zarazem możemy pompować materac, a po obróceniu dyszy wypompowywać z nich powietrze. Pojemność akumulatorka tu jest podana około 1300 mAh. Kurczę, teraz nie pamiętam wszystkich parametrów, jeżeli chodzi o wydajność, 4 kilopascale. Więc tutaj akurat no, myślę, że mała wichura i daje radę. Przynajmniej ja nigdy nie narzekałem. I to urządzenie jest ciekawym produktem. Testowałem to, dalej testuję, używam w terenie i mi się wydaje, że nie jest to jakieś tragiczne. Jedynie, co jeszcze? Aha, bo jeszcze mogę powiedzieć, bo producent tam nie podaje tej wagi, ale mam tu akurat wagę i sobie zważymy masę, bo to czasami jest ważne. No akurat 100 gram, około 101 gram.
Więc to nie jest jakaś tragiczna masa. Wrzucając do plecaka, nawet myślę, że za bardzo nie odczujemy, a biorąc pod uwagę, że ma to dwie funkcje, więc możemy sobie w nocy doświetlać namiot, a pompować materac przy okazji, wypompowywać też. Także dość ciekawe. Cena. Udało mi się tą pompkę kupić w internecie za około 100 zł jako używana. Sprzedawca zapewniał, że tylko raz, więc czemu mam nie zaufać? <laughs> Wydaje mi się, że kondycja akumulatorka jest na tyle ok, że można powiedzmy uwierzyć, że poprzedni właściciel używał ją raz. No to myślę, że tyle chyba będzie na razie o tej pompce. Drugą pompką, którą niedawno nabyłem, jest pompka z marketu spożywczego, no tak można powiedzieć, bo też można tam i AGD kupić. Natomiast no nie jest to jakaś reklama, nikt mi za to nie płaci, natomiast często tam kupuję różne gadżety i ta pompka rzuciła mi się w oczy. Postanowiłem kupić, dlatego że łudząco wyglądała podobnie do poprzedniczki. Tym bardziej, że pod tym kartonikiem ukryty jest podobny woreczek <laughs> co do tamtego. Nie ma tu oczywiście nazwy jedynie nadrukowanej, ale po wyciągnięciu zawartości no, byłem już na 100% pewny, że ktoś tutaj <laughs> chyba coś skopiował. Sama pompka bardzo podobna, no kolorystycznie się różni oczywiście, ale ilość końcówek, ich rozmiar, kształt, no jest praktycznie taka sama. Oczywiście przewód jest również USB-C. I końcówki mają taki troszkę nietypowy kształt, pewnie dlatego, żeby ktoś tam... O, pajączek po mnie łazi. Ktoś tam nie powiedział, że jest czystą podróbką, więc taki dołożyli kształt, powiedzmy, zaokrąglonego trójkąta. Tu podobnie jak w poprzednim modelu mamy też turbinę na silniczek z przelotem powietrza na wskoś, na przelot, o tak by powiedzmy. Też jest gniazdo ładowania. Tutaj mamy wydajność też 4 kPa, pojemność akurat akumulatorka, o dziwo, też 1300 mAh. Tutaj producent nawet podaje, że oświetlenie to jest 3,2 W, czego w poprzednim nie umiałem znaleźć, no ale od razu co zauważyłem, że przycisk jest taki, no troszkę, no trzeba mieć zgrubniejsze palce, więc albo paznokcie, żeby to włączać. I tutaj akurat Oświetlenie jest barwy, bym powiedział, chłodnej, zimnej, tak gdzieś koło 5,5 do 6 tysięcy Kelwina. Też mamy tutaj trzy tryby jasności. Sposób działania dokładnie załączania jest taki sam jak w poprzednim, więc przytrzymanie dłuższe zaświeca latarkę, natomiast szybkie włączenie to jest pompka. Jeżeli powiedzmy kształt jest bardzo podobny, jedynie tutaj ten uchwyt jest taki no, troszkę odbiegający od kształtu całej pompki. Nie mam pojęcia, dlaczego tak zrobili. Może żeby więcej szczegółów się różniły. To jeszcze ciekawostką jest to, że chyba wagę zaraz sprawdzimy, bo sprawdzałem poprzednio, było około 100 gram, więc tutaj mamy no, praktycznie to samo, ta sama masa, więc ciekawe, ciekawe. Też używam kilka razy w terenie, używałem, praktycznie nie widziałem różnicy między jedną a drugą pompką. Natomiast, co ciekawe, ona w tym markecie kosztowała niecałe 40 zł, więc nie wiem, co o tym sądzić. No ale to już sobie sami odpowiedzcie na te pytanie, czy to warto przepłacać i kupywać produkt znanej marki za 100 parę złotych, czy można czasami się pokusić na taki, powiedzmy, zamiennik tańszy. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak często będziemy ją używać, bo i jedna, i druga ma 2 lata gwarancji. No, cóż więcej będę mówił. No, używam i jednej, i drugą na zmianę. To może więcej na działce, bo tutaj też czasami sypiam i też potrzebuję napompować materac. Końcówki są dokładnie takie same jak w tamtym. Może rodzaj plastiku jest troszkę inny, no ale to już nie mnie oceniać. Kolejnym produktem jest odkrycie, mogę nawet powiedzieć, tego miesiąca. To znaczy kupowałem pewne rzeczy w markecie budowlanym Castorama. To też nie jest reklama, też nikt za to nie płaci. I dzięki uprzejmości moim kolegom, którzy tam pracują, a wiedzą, jaką mam pasję, zasugerowali mnie, żebym sprawdził, co to jest, czy to jest warte. Ten sklep no, słynie z tego, że jeżeli się produkt nie podoba, to można go oddać i odzyskać pieniążki, czy pieniądze, jak to woli. Więc postanowiłem zaryzykować. Mówię, czemu nie? Opakowanie małe, wciśnięte na regale między sprzętem do basenów, więc gdybym tak specjalnie tam nie zaglądał, to bym tego nawet nie zauważył.
Czytając opakowanie i opisy tego, uderzyła mnie jedna taka ważna rzecz, że owszem, masa już pudełka, mówię, kurde, chyba oni tam gwoździ albo czegoś nawrzucali, bo jest ciężkie. Ale czytam tutaj, że pojemność baterii to jest 3600 mAh, czyli kurde o wiele więcej niż w poprzednich pompkach. I mówię, coś jest nie tak, czemu to jest takie ciężkie? Mówię, może producent dowalił tam tą akumulatorek większy, bo może żeby dłużej wytrzymywało. Natomiast doczytałem, że ta pompka ma funkcję powerbanka. Więc mówię, no kurczę, to jest kolejna rzecz, która mnie może zaskoczyć. Oprócz tego, że pompka ma latarkę, to jeszcze dodatkowo ma powerbanka. No i postanowiłem zaryzykować, wydać te 90 zł i zobaczyć, co to jest za produkt. Woreczek jest o wiele lepiej wykonany niż w poprzednich tych dwóch modelach. Taki w dotyku o wiele lepszy, lepiej skrojony, ale to jest tylko opakowanie, może tylko lub aż. To zależy, kto na to patrzy. Sama pompka nie jest okrągła jak w poprzednich modelach, tylko jest kwadratowa, no sześciokątna, to coś takiego. I końcówek jest o wiele więcej i mają takie dziwne kształty. No mówię, dobra, kto normalny czyta instrukcję. Najpierw próbowałem to rozkminić samemu i się okazało, że no bardzo ciężko. No, się zacisnęło. Bardzo ciężko mi było dojść co do czego, więc posiłkowałem się jednak o dziwo obszerną instrukcją. Obszerną dlatego, że ta pompka oprócz tej funkcji podstawowej, czyli pompowania, co też nie jest takie oczywiste, ma też funkcję wypompowywania oraz świecenia i, <laughs> jak można to zauważyć, ma śmigiełko, dlatego że jest też wentylatorkiem. Dzięki haczykowi, który tu jest w górnej części, możemy sobie to w namiocie powiesić, zamontować śmigiełko i używać to w dusznym namiocie jako wzbudzacz powietrza, żeby tam ten ruch powietrza w tym namiocie był taki odczuwalny. Nie? Dwie funkcje, dwie prędkości są oczywiście. Śmigiełko jest łatwo demontowalne, więc jak nawet nam się coś wplącze, to jesteśmy w stanie to szybko wyplątać. Wracając jeszcze do funkcji podstawowej, czyli pompki, mamy tutaj dwa rodzaje pompki. Taką tradycyjną, która chodzi o prędkość przelotu. To jest też te 4 kPa. I do tego końcówki akurat się montuje z boku. Jest też taka dodatkowa przejściówka, jakby dysza czy zawór w materacu był głębiej schowany, to zawsze można sobie to przedłużyć. Niewiele, ale zawsze. Widocznie producent coś takiego przewidział. I mamy dmuchanie, wciąganie, więc dlatego ten kształt tutaj jest taki na dwa razy, czyli najpierw kwadrat, potem okrągłe. I tutaj do tego sterowania mamy podstawowe, czyli pozycyjne. Też huczy, wyje niesamowicie, ale zauważyłem, że obok mamy dodatkowe dysze i się zastanawiam, do czego one mogą służyć. One też wprawdzie dmuchają, ale zdecydowanie wolniej. I co się okazuje, te dysze, do której ktoś może zauważył, mamy szpilkę, czy igłę inaczej mówiąc, do pompowania piłek. Bo ta dysza, ona nie ma prędkości, ona ma moc, czyli wydajność tej dyszy jest o wiele większa, czyli możemy, większe ciśnienie wytwarza, możemy napompować piłki, które potrzebują więcej powietrza wtłoczonego, czyli stworzyć większe ciśnienie w tej piłce. Testowałem oczywiście i działa. O dziwo, byłem bardzo zaskoczony, ale działa. Nie wypompowywałem, ale to do tego też dojdę, natomiast pompowanie idzie rewelacyjnie. Tutaj magnesy są na wierzchu. W tamtych dwóch poprzednich były magnesy schowane, no tutaj jest na wierzchu, widocznie coś projektantowi nie pykło. No i tyle. Ta funkcja oświetlenia też tutaj jest na osobnym przycisku. To jest też fajne, że tu do każdej funkcji tej pompki jest osobny przycisk. Nie wiem jeszcze ten funkcja SOS, ale to też mi się wydaje, że w terenie będzie potrzebna, kiedy byśmy się zgubili, a nie mielibyśmy już sił krzyczeć, no to przez kilka godzin spokojnie nam może mrygać. Dodatkowo ta przejściówka powoduje, że z tego przewodu, który normalnie jest przewodem do ładowania tej pompki, po włożeniu i po podpięciu przewodu staje się tym powerbankiem. No, tu nie trzeba nic włączać, nic przełączać, automatycznie podłączony telefon uzyskuje dostęp do energii zgromadzonej w tym akumulatorze o pojemności 3650, tak jak tam było napisane. Jest to obszerna instrukcja, o dziwo w języku polskim, no to jest chyba wymóg. Są tu podane właśnie parametry, jeżeli chodzi o szybkie ładowanie, o napełnianie, opróżnianie tych przedmiotów, które chcemy pompować w trybie szybkim, trybie wolnym. Ładnie wszystko opisane. No, powiem szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym produktem, bo nie spodziewałem się, że czymś takim małym można pomieścić tak dużo różnych rzeczy. To mi przypomina szwajcarskie scyzoryki, które też za każdym razem wiemy, że to jest scyzoryk, <laughs> ale są tam poukrywane takie ostrza, że się zastanawiamy potem, do czego one mogą służyć. Waga, bo ze względu na to, że one jednak jest cięższy niż pozostałe, to jeszcze waży, o dziwo, 205 gram. Czyli nie ma jakiejś tragedii, jest tylko dwa razy cięższy od pozostałych Pompek. Więc musimy się zastanowić, czy warto coś takiego wrzucić do plecaka, kiedy idziemy do lasu i chcemy, no nie wiem, napompować materac, powiesić go w namiocie jako latarka i w ciepłe dni włączyć wentylator ewentualnie, żeby nam zamieszał powietrze w namiocie. Czy lepiej kupić sobie pompkę z latarką i używać jej lżejszy produkt, tak samo funkcjonalny jak pewnie to. Tu uważam, że bardzo fajnie się sprawdzi ten produkt właśnie tu u mnie na działce, gdzie mam piłki do grania, mam jakieś różnego rodzaju dmuchańce, wentylatorek, no myślę, że to jest taki gadżet, ale tu pod parasolem, gdzie aktualnie się znajduję, myślę, że też zrobiłby delikatne zamieszanie, kiedy by nie było wiatru. Jak na razie nie chcę się go pozbywać, wręcz odwrotnie, będę go testował. Sprawdzę sobie jeszcze też, czy faktycznie ta wydajność czy pojemność tego akumulatora jest faktycznie taka, jak producent podaje, bo dobrze wiemy, że zawsze to są tylko cyferki na instrukcji, a tak naprawdę może się to no, mijać z prawdą i to dość sporo. Zastanawiam się właśnie, dlaczego są dwie końcówki do pompowania dmuchańców. I dzieci mnie uświadomiły, że <laughs> nawet nie zwróciłem uwagi, że są zawory trochę większe i mniejsze, więc do mniejszych zaworów, no tej grubej możemy mieć problem ze wciśnięciem, więc tutaj też producent pomyślał o tych takich mniejszych dmuchańcach. Pewnie z biegiem czasu, jak będę testował, będę odkrywał różnego rodzaju zastosowania tych wszystkich elementów. Tu jest ciekawostka, że jeżeli nawet byśmy nie mieli odpowiedniej wielkości zaworu, to jest tu uszczelka, która dopasuje nam krawędź do reszty i nawet jak wejdzie do środka, czy mniejszy, czy większy zawór, to ta uszczelka nam spowoduje, że powietrze nie będzie uciekało bokiem. No, końcówek jest też dość sporo, więc myślę, że dopasujemy do każdego ważnego materaca. No i to jest chyba tyle, co chciałbym powiedzieć na ten temat tych produktów. Będę je testował, jeżeli ma ktoś zamiar kupić któryś z tych produktów, to tak jak mówiłem, ta kosztuje 90 chyba 5 zł. Pozostałe, ta z Lidla, z Aldika kosztowała 40 zł. No i oryginalny Fistal, no to już jest ponad 100 zł. W zależności też jaki model. I tyle chyba w tym temacie. Jeżeli będę mógł komuś pomóc w wyborze tym filmikiem, to będę się cieszył. Nic. Pozdrawiam Was. Na razie.